Cześć, siemano, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i będziemy powoli szykować, aby sprzedać samochód nasz i sz- rozglądać się za jakąś B M-ką. Myślałem nad tą E czterdzieści dziewięć, czyli tym samochodem, bo jest ładny w nadwoziu, chyba czterdzieści dziewięć. Z tego co się nie mylę, albo jakaś inna B M K już tutaj, kurczę, wysiadła. No, Mercedesów na razie nie chcę kupować. O, takie cudo od B M W. Przydałoby się. Możecie też napisać jakąś nazwę B M W. A przypnę wam serduszko i tak przypnę, więc nie musicie się starać. O kurczę, marzenie takie lekkie w prawdziwym życiu, aby mieć te... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Macie tutaj teraz wklejoną nazwę tego wozu, także tak. Yy, dziękuję, panie montażysto. Yy, a o, tutaj są nawet nowe jakieś R osiem. Nieźle. Za sześćset tysięcy, nie wiem, jaki to jest samochód, ale seria to jeszcze nie Ford, dlatego nie pytajcie się. Yy, uwaga, lecimy na sam koniec. Tutaj są, nie lubię w ogóle tych, tego typu, z tego kraju bardziej samochodów, bo mi się nie podobają po pierwsze, po drugie, no wygląda, jakby się miały zaraz rozpaść. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie hejtuję, jeżeli ktoś lubi, to niech lubi, nie? Yy, no jak widać, jest to Ford osiem, osiemset szesnaście tysięcy. Oby dodali tutaj w dealershipie jakąś nową zakładkę z innymi, na przykład, nie wiem, nie Japońcami. Ale patrzcie, jakie te Japońcy są tanie. My jesteśmy, nie wiem jeszcze na którym aucie. A my tutaj już, kurczę. A jeszcze nas stać, a mamy czterdzieści jeden. Panie montażysto, mam dla ciebie zadanie. Policz wszystkie auta i powiedz, na którym jesteśmy aktualnie. Tutaj gdzieś wam się wyświetli. I dziękuję, dostaniesz podwyżkę. Także tak. Yy, to jest naprawdę dzisiaj bardzo krótki odcinek, nadający się nawet na shortsa, ale yy, lecimy się ścigać naszym pierwszym samochodzikiem, który ma na imię, jak wiecie, Peugeot, bądź nie wiecie. Yy, kupiłem, zakupiłem go w pierwszym odcinku serii Jeszcze nie Ford, także możecie, nie wiem, pooglądać, zobaczyć. Tutaj wam się gdzieś w rogu teraz wyświetli miniaturka tego filmu. Także tak, my się, my lecimy, to jest mega szybki samochód. Wydaje się na wolny, Nie no, z tym spoilerem to nie, nie wygląda, jakby był wolny. Wyłączyłem jeszcze nos. I teraz gazu mu daję. Dobra. Lecimy. Teraz tutaj macie w skrócie bardziej. Eee, teraz będziecie mieli przyspieszone, w przyspieszonym tempie. Tutaj, proszę bardzo, więc nie będzie nic słychać przez chwilę. Także już jestem. E, to są... To chyba były trzy wyścigi z tego, co widzę, ale patrzcie, ile zarobiliśmy. I jeszcze otrzymaliśmy paczkę, także tak. Nie powiem wam, ile jest minut, ponieważ robię to w cięciach i muszę to montować wszystko. Znaczy... O, folia fajna, fajna chyba. Zobaczmy, jaki, jaki kolorek folii jest. Uwaga, trzy, cztery, bęk. Nie, nie jest ładny. Znaczy, no wiecie, do jakiegoś Japończyka może kiedyś będziemy mieć. I tak naprawdę to już y, koniec tego odcinka. Dziś jest naprawdę notorycznie krótki. Nie wiem dlaczego, po prostu nie mogłem znaleźć czasu. Niestety jeszcze miałem tutaj burzę, y, wolałem nie nagrywać, gdyż mogło się to źle skończyć, ale to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć!